Podobno nic tak nie łączy ludzi jak wspólny kredyt. No i w tej prawdzie kryje się również gorzka pigułka, bo kiedy związek się kończy, kiedy ludzie postanawiają się rozejść, ten kredyt się nie kończy i pozostaje wspólnym problemem.
Się nie kończy.
Porozmawiamy sobie dzisiaj o tym z naszymi gośćmi, o tym po pierwsze, jakie nowe przepisy, czy nowe regulacje, czy, czy nowe spojrzenie na przepisy pojawiło się w polskich sądach oraz porozmawiamy o tym, jak poradziła sobie z tym rozstaniem pani, która usiadła na naszej kanapie.
Naszymi gośćmi są pani Monika Serbista, podzieliła majątek z byłym mężem. Obok zasiadł radca prawny Krzysztof Westfal. Dzień dobry państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy może od historii pani Moniki. Jakby nam pani zrelacjonowała, w jakiej sytuacji materialnej zastał państwa rozwód. Mówię o tym wspólnym kredycie i jakie różne możliwości rozstania państwo rozważali, zanim podzieliliście majątek przed rozwodem, jak rozumiem, u notariusza.
Jeżeli chodzi o akurat mój przypadek, generalnie do decyzji o rozwodzie dojrzewałam latami. W momencie, kiedy ta decyzja była już nieodwracalna, nieodwołalna, zależało mi na tym jak najszybszym załatwieniu wszelkich formalności związanych z podziałem majątku. Tu pojawiały się różnego rodzaju pomysły, od batalii w sądzie, która zapewne byłaby długim, żmudnym i bardzo kosztownym procesem, po właśnie wizytę u notariusza, który de facto zabezpieczał w sposób prawny obie strony, załatwiał sprawę od ręki.
Mhm.
Jeżeli chodzi o naszą sytuację, była o tyle skomplikowana i nieskomplikowana, na pozór wydawała się dość prosta, bo mieliśmy wspólny dom, na którym widniał kredyt. Wydawało nam się, że ja się po prostu z tego kredytu wyłączam, tak, wypiszę i jednocześnie przekażę mężowi swoją część domu, a mąż dokona spłaty mnie.
Wypiszę.
Kiedy zaczęliśmy dotykać bliżej tego problemu, okazało się, że sprawa nie jest taka prosta, ponieważ żeby wyłączyć, żeby, znaczy przede wszystkim zaczęliśmy od wizyty w banku. I tutaj pojawił się problem, dlatego że bank nie chciał współpracować z nami w żaden sposób, nie, nie podjął próby indywidualnego podejścia do tematu, który by jakby nasz problem rozwiązał, czyli w myśl zasady, że co dwóch współkredytobiorców to nie jeden, podwójne zabezpieczenie dla banku, dziękuję.
Mhm.
Z naszej strony pojawił się pomysł skonsolidowania tego za pośrednictwem innego banku, który bardzo chętnie przystąpił do, do rozmów. Tylko żeby bank mógł ten kredyt skonsolidować, przejąć, jakby przepisać go na męża, no to ja musiałam być wyłączona z części wspólnej majątku.
Mhm.
Co to oznaczało? Że notarialnie pozbyłam się swojej części domu, jednocześnie zostając dalej z kredytem, tak? I głęboko wierząc w to, że mój szanowny małżonek doprowadzi sprawy do końca, No, załatwiając kredyt i zwalniając mnie z takiego dużego obciążenia.
Ale gdyby nie wykazał tej dobrej woli, to teoretycznie mogłaby pani zostać z kredytem za dom, którego pani już by nie była współwłaścicielką.
Teoretycznie tak, chociaż notarialnie, tak jak mówiłam, mieliśmy specjalny zapis, który w jakiś sposób mnie zabezpieczał. Jednakże, gdyby mąż chciał, znaczy umówmy się, gdyby nie, nie, nie dopełnił tamtych formalności, pewnie sprawa byłaby dużo trudniejsza.
Mhm.
Natomiast um, no tutaj jakby dogadaliśmy się polubownie, żeby ten temat jak najszybciej zamknąć. No i zakończyło się sukcesem.
I udało się. Jak to jest, kiedy um, sąd przygląda się naszej sprawie i widzi, że mamy kredyt e, i kredyt jest na dwóch kredytobiorców? E, liczy tę wartość nieruchomości w całości, łącznie z kredytem?
I tu jest właśnie zmiana, która nastąpiła jakiś czas temu, ale to się zaczęło od Sądu Najwyższego i zanim doszło do tych wszystkich sądów, które orzekają o sprawach mniejszych, większych miejscowościach, trochę czasu minęło. I to nowe podejście zasadza się na tym, że jeżeli mamy wartość nieruchomości określoną na przykład na milion złotych, po to, żeby nam się dobrze i łatwo to liczyło, i mamy zabezpieczenie hipoteczne, czy też właśnie wartość tego kredytu, który jest zabezpieczony hipoteką na przykład na siedemset tysięcy, no to dla sądu to jest milion złotych w dalszym ciągu. Czyli sąd nie odlicza tej hipoteki tak, jak robił to wcześniej. I e, dlaczego tak jest? Właśnie ze względu na to, że sąd nie ingeruje w umowę kredytową, nie może jej rozwiązać, sąd nie dzieli tych długów i mamy sytuację, w której e, no, byłby jeden małżonek, który przy tych liczbach, które podałem, dostałby zaledwie no, trzysta tysięcy na pół, sto pięćdziesiąt tysięcy, a nadal jest odpowiedzialny za cały kredyt siedemset tysięcy, który musi spłacać. No bo sąd nie wie w momencie orzekania, czy ten kredyt zostanie zmieniony, czy nie, więc orzeka zgodnie z zasadą, że sąd wydaje wyrok, czy też postanowienie na chwilę orzekania, ten kredyt istnieje i jest odpowiedzialność za ten kredyt. W związku z tym no, sąd wyszedł z takiego założenia, że jeżeli współmałżonek, były współmałżonek otrzyma większą kwotę, w tym momencie będzie bardziej skory do tego, czy też jest to bardziej sprawiedliwe, aby spłacał ten kredyt, który pozostał, pozostał na nieruchomości.
Ja bym na moment odszedł od takich bardzo szczegółowych dyskusji o tym mechanizmie, o którym rozmawiamy, bo to zdaje się być jasne. Natomiast spojrzałbym jeszcze szerzej na sprawy osób, które chcąc się rozstać, przygotowują się do podziału majątku. Jaki jest, jaka jest możliwa procedura inna niż pójście do sądu i, tak jak pani Monika powiedziała, szarpanie się w sądzie o każdy grosz? Czy można się przygotować do takiej rozprawy wcześniej i pójść do sądu z gotowym rozwiązaniem u notariusza podpisanym?
Rozwiązaniem.
Jeżeli mamy podział majątku wspólnego przeprowadzony u notariusza, to on zastępuje orzeczenie sądowe, więc już nie musimy iść do sądu. Ale oczywiście, jeżeli chcemy załatwić tę sprawę sądowo, to tak, jeżeli mamy, bo też czasem są jakieś nieruchomości, które mają pewne inne problemy prawne, jakieś służebności albo inne problemy, z którymi notariusz mówi, że nie chciałby się mierzyć, możemy iść do sądu, ale jeżeli mamy przygotowany pewien plan, mamy wspólny wniosek o podział majątku wspólnego, to nie dość, że to jest szybsze, bo najczęściej odbędzie się na jednej e, rozprawie, na jednym posiedzeniu, to jeszcze opłaty sądowe są niższe, dlatego że no, ma to zachęcać, to jest taki ukłon e, ze strony sądu do tego, żeby próbować osiągnąć to porozumienie.
Czy pani korzystała z, poza poradą, porady u notariusza z negocjacji, które czasami możemy robić także w tej sprawie, mediacji w sprawie finansowej?
Z mediacji, tak?
Nie.
Jak rozwiązać tę sytuację?
Nie, nie. My dogadaliśmy się we dwoje przy stole. Usiedliśmy w cywilizowany sposób i do, domówili, omówiliśmy wszelkie możliwości, szukaliśmy rozwiązań i do tego bardzo, bardzo bym polecała, czy
Mhm.
Zachęcam.
jakby zachęcała wszystkich tych, którzy będą się z tym problemem tak mierzyć.
Ludzi, którzy chcą się rozstać. I jak bank reaguje, czy może zareagować w sytuacji, kiedy małżonkowie chcą się rozstać? Wiedzą, że jest wspólny kredyt, który trzeba e, rozsupłać również, żeby jedno z nich e, mogło otrzymać swoją część nieruchomości, to, które zostanie w domu czy w mieszkaniu, żeby dalej ten kredyt spłacało. Czy przed wyrokiem sądowym z takim notarialnym porozumieniem można pójść do banku i powiedzieć: drogi banku, ja tu się z żoną już dogadałem i chcielibyśmy już teraz przed sprawą sądową załatwić to tak, żebym ja został z kredytem albo żeby żona została z kredytem.
I tu jest cały problem. No, bank może, nie musi.
Nie musi.
To jest jakby sedno tego wszystkiego.
Dobra wola.
Tak, mamy różne banki, różne polityki e, tych banków. I teraz, no, tak jak powiedziała pani Monika, łatwiej jest bankowi mieć zabezpieczenie w postaci dwóch osób, które będą spłacać e, ten kredyt. Wszystko i tak będzie sprowadzało się do tego, czy dany współmałżonek ma zdolność kredytową do tego, aby przejąć cały kredyt na siebie. Jeżeli to nie funkcjonuje w danym banku, w sensie, nie wiem, bo też różnie są wyliczane te zdolności kredytowe, możemy iść do innego banku, który nam skonsoliduje, spłaci ten kredyt, a jedna osoba tylko weźmie go na siebie. Natomiast przed wydaniem orzeczenia sądowego, czy też przed podpisaniem właśnie ugody, to już umowy u notariusza, możemy otrzymać od banku promesę, czyli to nie jest tak, że bank nam już tę umowę rozwiązuje, ale mamy taki dokument formalny od banku, który mówi, że bank nam obiecuje, że jeżeli zostaną spełnione pewne warunki, na przykład zostanie zniesiona współwłasność nieruchomości, to odpowiednio ten kredyt nam załatwi.
A czy ktoś może dodatkowo jeszcze za tę osobę, która ma zostać z kredytem, poręczyć? Czy dla banku też to jest dodatkowe zabezpieczenie?
Tak. Oczywiście no, tych jakby zabezpieczeń, zabezpieczeń kredytów czy wierzytelności mamy całkiem sporo. Jednym jest właśnie ta hipoteka, która jest tutaj problemem, a inne no to oczywiście jakieś poręczenia czy osobiste, czy rzeczowe, w jakieś rachunki escrow, to już trochę wchodzimy może zbyt zaawansowane tutaj rzeczy, ale tak jak najbardziej można zachęcać bank do tego, aby takiego kredytu czy na, na takie zmiany umowy się zgodził.
Pani miała poręczycieli, prawda? Rodzice pomogli w tej sytuacji, tak?
Tak.
Tak, rodzice.
E, oni się nie niepokoili całą sytuacją poza...
Bo oni ręczą za byłego męża w tej chwili, jak dobrze rozumiem, tak?
Tak.
No wtedy jeszcze ówczesnego męża,
Ówczesnego.
Ówczesnego, tak.
tak, ale y, zgadza się.
To też było obciążenie dla całej rodziny, chociażby emocjonalne.
Natomiast jak najbardziej, jak najbardziej. Zawsze temu towarzyszą negatywne emocje i pewne obawy.
Czyli podsumowując też naszą rozmowę w taki bardziej ogólny sposób, jeśli pojawia się wola rozstania, to dobrze jest, jeśli małżonkowie potrafią ze sobą rozmawiać, dogadać się przed rozprawą,
Komunikować się.
Przygotować plan?
zanim szarpać się w sądzie, zanim zamiast szarpać się w sądzie.
Najszybciej i najtaniej zawsze jest się dogadać.
No bardzo Państwu, bardzo Państwu dziękujemy za
Korzyścią dla wszystkich stron.
A najlepiej żyć długo i szczęśliwie w miłości, ale nie zawsze się udaje.
spotkanie. Cóż.